Zadanie piętnaste, matura maj dwa tysiące dwudziestego, stara formuła. Mamy informację, że ptaki morskie mają silnie rozwinięte parzyste nosowe gruczoły solne, które poprzez przewody łączą się z jamą nosową. One tak naprawdę umożliwiają odprowadzenie nadmiaru soli z organizmu. Takie gruczoły występują u większości ptaków lądowych, ale są one bardzo małe. Prawda? W tabeli zebrano wyniki doświadczenia, w którym badano rolę gruczołów nosowych i kloaki, prawda? Czyli mamy tutaj gruczoły nosowe oraz kloakę w wydalaniu jonów sodu u mewy siodłatej. Badanie przeprowadzono, tu mamy minuty, no i objętość wody, e, e, która została użyta. I teraz proszę zobaczyć. Widzimy w tym doświadczeniu, w wynikach tego doświadczenia, że ilość usuwanych jonów sodu była zdecydowanie większa w wydalinie z nosa, aniżeli w wydalinie pochodzącej z kloaki, gdzie tutaj zdecydowanie mniejszy udział wydalania jonów sodu mieliśmy. I pierwsze polecenie na podstawie przedstawionych danych oceń. Czy wniosek, że kloaka w takim samym stopniu jak gruczoły nosowe uczestniczy w usuwaniu nadmiaru soli, jest uprawniony, prawda? Czyli po prostu, czy możemy sformułować taki wniosek. Oczywiście ten wniosek jest nieuprawniony, ponieważ no, tak naprawdę nadmiar soli, nadmiar jonów sodu z organizmu usuwają gruczoły nosowe ptaków, a nie kloaka, prawda? Można też podać, że wniosek jest nieuprawniony, ponieważ zdecydowanie większa ilość jonów sodu wydalana była przez nos niż przez kloakę. I to sprawia, że wniosku takiego jak postawiony w poleceniu sformułować nie wolno. Podpunkt B wyjaśnij, dlaczego u ptaków morskich gruczoły nosowe są znacznie lepiej rozwinięte niż u ptaków lądowych. I oczywiście na polecenie wyjaśnij musimy podać w odpowiedzi przyczynę, mechanizm wyjaśniający oraz skutek. Moglibyśmy tutaj rozpocząć od tego, że ptaki morskie piją wodę morską, prawda? To będzie nasza przyczyna. Mechanizm wyjaśniający. W związku z tym muszą one usuwać, wydalać nadmiar soli z organizmu w przeciwieństwie do ptaków lądowych, prawda? Natomiast gruczoły nosowe umożliwiają usuwanie nadmiaru soli z organizmu. No i skutek. Dlatego u ptaków morskich gruczoły nosowe są znacznie lepiej rozwinięte niż u ptaków lądowych. To byłaby poprawna odpowiedź na te dwa podpunkty.